Zweryfikować plany budżetowe na pewno trzeba.
Ile tak jako ekonomista możesz pobieżnie powiedzieć, jesteście w plecy, mówiąc kolokwialnie?
No, co, co najmniej około jednego do dwóch milionów euro. Dzięki.
Panie prezesie, mówi się, że w klubie może dojść po takiej sytuacji do rewolucji. Mówi się o, no nawet o...
No, na ten temat nie mogę się wypowiedzieć. Ja muszę robić swoje, czyli dalej zarządzam klubem.
A na temat trenera Skorży, pan może coś powiedzieć o jego przyszłości?
Nie, ma trenować dalej drużynę. Mamy zdobyć mistrzostwo. To jest cel, który, którego nie, nie weryfikujemy i taki ma być.
Rozmawiał pan
Dla mnie
Trener przyznał na konferencji, że zastanawia się nad dymisją.
może z panem...
On powiedział to może nie bezpośrednio, ale pośrednio.
No, ale to jest sprawa trenera, natomiast cel przed trenerem jest yy, postawiony jednoznacznie. Mistrzostwo Polski i tego nie unikniemy. I nie będziemy z tego się wycofywać absolutnie.
Rozmawiał pan może z panem Cupiałem po meczu?
Jutro sobie porozmawiamy.
A dzisiaj? Chociaż jedno zdanie pan...
Wymieniliśmy parę zdań, ale nie na temat meczu, bo nie było o czym.
No trudno uwierzyć, żeby prezes Cupiał no, nie chciał zmienić trenera w takiej sytuacji.
Nie, dlaczego? To nie chodzi nawet o trenera.
A czy z kolei trener Maciej Skorża nie powinien wykonać takiego ruchu, że przynajmniej oddać się do dys- dyspozycji zarządu?
Mm, no, jako ekonomista powiem, najłatwiej się podać do dymisji, lepiej wziąć drużynę i zdobyć kolejnego mistrza i cześć, zacząć za, za rok od nowa, nie?
Choćby taki
Z pana perspektywy jak to wyglądało? Dlaczego tak naprawdę nie udało się w tak prostym momencie, na samym początku drogi?
Ciężko mi na gorąco. Dzisiaj, dzisiaj bardziej będę się wypowiadał emocjonalnie, w związku z tym, no, wolałbym jutro. Nie będę oceniał dzisiejszego meczu.
Najtrudniejszy moment pana kadencji prezesa, prezesa w Wiśle?
Myśl, może nie, nie najtrudniejszy, bo w zeszłym roku też się nie udało osiągnąć Ligi Mistrzów, ale, ale budżetowo tak. Gorsze jak w zeszłym roku.
Panie prezesie, może jest tak, że zmęczenie materiału po prostu w pewnym momencie trzeba, trzeba coś zmienić.
To musi pokazać analiza. Mówię, nie, nie chcę na gorąco, dlatego że mówię, trzeba przespać noc i jutro będą lepsze wypowiedzi.